Hear the sleigh bells, it's Christmas. Hear the sleigh bells, it's Christmas time.
Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. Posprzątałam trochę, podkurzałam i denerwują mnie już e, jesienne dekoracje w grudniu. Znaczy może nie jesienne dekoracje, ale mamy jeszcze w domu wrzosy, e, mamy jeszcze suszone kwiaty i stwierdziłam, że jadę, jadę tam, gdzie kupię e, gwiazdy betlejemskie. W ubiegłym roku też kupiłam tak bardzo szybko, na samym początku grudnia i słuchajcie, stały aż do końca lutego, więc pięknie się tutaj u nas trzymały. Chyba nasza kuchnia im ogólnie służy, nie wiem, może pod względem światła, może pod względem mojego podlewania, nie wiem. Dobra, nie przedłużam. Znaczy jeszcze tak, powiem szczerze, czaję się na domek z piernika. Boję się jego ceny i zobaczymy, jaka ona będzie i czego kupię, bo sobie go trochę wymarzyłam do kuchni. No i się zaczęło. Zimno, drapanie, odmrażanie. Kupiłam gwiazdy. Jak jechałam, to byłam pewna, że wszystkie będą czerwone, ale te różowe też mi się bardzo spodobały, więc w kuchni będzie różowo, a dalej zobaczymy. Z gwiazdami to narobiłam. Najpierw byłam w jednym sklepie, gdzie to był dla mnie taki pewniak i sądziłam, że gdzie indziej pewnie jeszcze nie będzie. A później spotkałam jeszcze ładniejsze, więc dokupiłam znowu. Strasznie dużo ich mam. Dobra, lecimy do domu, bo jest naprawdę chłodno. I tak prezentują się moje zakupy. E, wiem, widzicie psa i gwiazdę i zaraz będziecie mi pisać, że są trujące. Ja wiem, że są trujące i że pewnie byście mi to z dobrego serca napisali. Figa raczej ma w nosie roślinę e, i w domu, i w ogrodzie. W ogrodzie też mamy sporo roślin, które są e, trujące. Na przykład laurowiśnia jest trująca. O gwiazdach też już kiedyś czytałam, kiedy mieliśmy małe dzieci. Nasze dzieci już są duże, e, więc raczej bym się tego nie bała akurat u nas. Myślę, że koty chyba bardziej się interesują roślinami, ale może się mylę. Figa! Figa! O, Figa to interesuje. Coś zjeść, ale coś konkretnego znaleźć.
Tak? Coś, co ludzie jedzą. Ja, ja się tu jaram, a Grzesiek mówi, co? Powiedz jeszcze raz.
No się zapytałem tylko normalnie, czy takie na groby się nie daje, ale no nie.
Nie, gwiazdy nie daje się na groby. Może tobie się z anturium pomyliło.
Nie wiem, nie wiem. No ale no, no dobrze. A gdzie będą?
W kuchni? Wszędzie będą, bo dużo trochę, co? I sama nie wiem, które bardziej mi się podobają. Chyba te i te, i różowe, i czerwone. Zaraz zobaczymy, jak czerwone będą wyglądały po rozłożeniu. Czerwone były znacznie tańsze, to znaczy to też zależy od tego, że to było w innym sklepie, prawda? Ale akurat te różowe były po dwadzieścia dziewięć złotych, a czerwone po trzynaście, więc różnica za pół ceny. Wiadomo, że ta czerwona jeszcze musi się rozłożyć, bo stała cały czas w worku. Ale też są ładne. Dobra, mają ciut mniejszą doniczkę, już widzę różnicę. Wstępną wizję już mam. Czerwone też dałam do takiego kosza. W środku jest pojemnik, żebym mogła swobodnie je podlewać. I one najprawdopodobniej będą gdzieś tutaj na wyspie. Różowe pójdą do kuchni na okno. I jeszcze tam jest jedna taka największa. Jak już mam e, kupione gwiazdy i domek, no to postanowiłam, że od razu sobie to zaaranżuję tutaj w kuchni. Ogarnę trochę jesienne rzeczy i może też kuchenne pochowam, żeby to wszystko ładniej wyglądało, ale żeby jednak też było praktycznie, bo to jest kuchnia. I jeszcze wcale nie jestem pewna, czy ten kosz aby na pewno tutaj będzie stał. Pięknie wygląda, ale myślę, że, że tym kwiatom może być za gorąco przy płycie indukcyjnej, ale sobie już zaaranżowałam kącik z domkiem. Fajnie wygląda. Najczęściej korzystamy tutaj z tej szafki, tutaj trzymamy szklanki, więc też tak chciałam to ustawić, żeby to nie kolidowało. Ale zanim w kuchni będzie taki efekt końcowy, jeszcze chciałabym sobie zrobić taką piękną dekorację okna. To sporo pracy mnie czeka. Okno muszę najpierw umyć, zdjąć dekoracje jesienne, wianki, nie wianki, to co się da pochować na przyszły rok. Więc ciąg dalszy nastąpi.
Dobra, chyba się nagrywa. Słuchajcie, na chwilę zmiana otoczenia. Przyszłam na górę sobie poprzymierzać e, ubrania, które do mnie przyszły od polskiej marki MoreMoi. Jest to marka, która szyje w Polsce, dokładnie we Wrocławiu. No i mam tutaj kilka naprawdę pięknych rzeczy. E, zaraz Wam pokażę, co dokładnie. Niektóre Wam przymierzę. I pierwszą rzecz mam na sobie. Wiem, tak, mam dwa inne buty, czarny i czekoladowy, ale myślę, że właśnie ten czekoladowy fajniej tutaj do tego wygląda. Sukienka jest oversize'owa, ma piękne złote guziczki. Dla mnie ogromny plus za to, że ona ma kieszenie. Uwielbiam kieszenie i taki luźny strój, styl. Chociaż tutaj akurat w tym wypadku e, chyba sobie dołożę pasek. To jest jakiś tam mój pasek e, z garderoby. Niestety on nie jest idealny, bo to nie jest pasek do talii, ale spróbuję się tutaj nim trochę pozaplatać. Właśnie brakuje mi takiego paseczka małego, cienkiego, którego mogłabym używać do jakichś swetrów, sukienek. Dobra, nie widzę się w lustrze niestety teraz, ale tak to się prezentuje. Bufiaste rękawy, tak tutaj delikatnie zmarszczone i przy mankietach pięknie wykończone. Jak dla mnie wielki plus. Naprawdę tak bardzo swobodnie się w tym czuję. No a przez to, że sukienka jest oversize'owa, to w święta też można sobie nieco więcej podjeść. Dobra, przymierzę jeszcze kolejne rzeczy i zaraz do Was wracam. Będzie też na pewno kod zniżkowy. Jakbym miała w dwóch zdaniach powiedzieć, czym jest marka MoreMoi, jest to marka, która używa tkanin naprawdę jakościowych, ale też jest to marka, która pozwala tworzyć szafę kapsułową. Tam wszystko ze wszystkim się fajnie łączy, uzupełnia, więc to jest też ogromny plus. Piękne to wszystko jest. Stylizacja numer dwa, ona jest bardzo uniwersalna. Zaraz Wam pokażę, jak ona fajnie się łączy z innymi rzeczami. Mam tutaj na sobie marynarkę, zwykły basic pod spodem i spódniczkę z rozcięciem. Urocze jest to rozcięcie. Spódniczka też ma taką fajną długość, nie jest za, za krótka. I w sumie mogłabym tylko złapać za torebkę i jestem gotowa do wyjścia, ale pokażę Wam, jak fajnie marynarkę można na przykład zastąpić swetrem i ta spódnica naprawdę też z tym dobrze wygląda. Więc e, dobra, przebieram się. Jestem już z powrotem, tak to się prezentuje, bardzo fajnie się w tym czuję. Sweter ma tutaj taki delikatny ściągacz, więc sobie ten dół zbluzowałam. Dorzuciłabym tylko do tego swoją wielką brązową torebkę i tak mogłabym śmigać. Myślę, że to jest taka trochę sportowa elegancja. Naprawdę fajnie się w tym czuję.
A sweter jest mega, taki przyjemny, milusi. No i taki, że można się w niego wtulić. Ja nie lubię zbyt obcisłych, dopasowanych rzeczy, więc jak dla mnie jest idealnie. Dajcie znać, która stylówka najbardziej Wam się spodobała. Mi każda, ale gdybym miała wybrać jedną, to pierwsza czekoladowa sukienka chyba by wygrała, ale wszystkie uważam, że to są naprawdę piękne, super rzeczy. No nie wiem, może koniec już tych przymiarek, ale ten też jest bardzo ładny. Chociaż ten sweterek to chyba bym połączyła z pierwszymi, lepszymi jeansami ze swojej szafy. To się poubierałam, ale w tym jest cieplutko, po prostu gorąco bym powiedziała. Więc już się z tego rozbieram. Jeżeli macie ochotę zrobić zakupy na stronie MoreMoi, to jest kod, który brzmi MoreMoi dwanaście, daje dwanaście procent zniżki na wszystko, ale nie łączy się z innymi promocjami na stronie, więc jeżeli coś Wam wpadło w oko, to zerknijcie. O co chodzi?
Nic.
Coś powiedzieć?
Przywitaj się.
Witam się, witam. Czekamy na panią rzeczoznawczynię.
I o zdrowie pytam.
Tak się odmienia? Chyba tak. Ma przyjechać pani rzeczoznawca i będziemy też patrzeć na postępy prac u babci. Ruszył pan z łazienką. To mnie najbardziej interesuje chyba ta łazienka. Bo łazienka była robiona od podstaw, nie?
Mm.
Gdzie indziej to jakoś sobie jestem w stanie wyobrazić.
Był tam Saigon.
No, strasznie. Pod koniec tygodnia będzie u babci montaż kuchni. Pod spodem jest piekarnik, to będzie piekarnik. Przyjechał okap. Okap zabieramy ze sobą, bo będzie potrzebny ekipie montującej. Tutaj widzę jakieś rzeczy do łazienki babci, deszczownica. To nie pamiętam, co to jest. Też coś do łazienki, jak taka firma, nie?
Pewnie tak. Mróz już dzisiaj jest i grzejnik.
A. W tych kartonach też mam dla babci już wszystko, znaczy chyba wszystko, to się okaże, ale takie wyposażenie do kuchni, widzicie, to jest obieraczka, sztućce, jakieś deski, pojemniki, sporo tego jest. No ale wiadomo, jak straciła wszystko, to sporo potrzebuje.
Szo.
Ja za babcią zaglądam cały czas, czy ją gdzieś w oknie zobaczę.
W okienku.
Ale babci nie widać na razie. Idziemy do niej do domu. Zobaczymy, jak tam prace postępują.
Postępy. Tu na ze...
Ale słuchaj, ja mam taką sprawę.
Co?
My tu musimy za tydzień przyjechać, jeszcze kogoś zabrać
I?
i na ostro kuchnię, wiesz, urządzać, szuflady, firanki wieszać.
No tak, no tak.
Ja chyba za kolorowo sobie to wyobrażam.
No tak. Widzę nowe okna, widzę piec wyleciał.
Jest nowy piec, są nowe okna. Dzieje się ogólnie. To oznacza, że się dzieje. Kuch- nie kuchnia, łazienka mnie mega ciekawi, ale
Włącz lampkę jakąś. Nie, chyba latarkę. A, jest. Czekaj, bo tu płytki. Można wchodzić? Nie. Daj pozaglądać.
chyba można, co? O kurde.
Nie wiem. Co?
Ale zmiana.
Pokaż.
Tu będzie babcia miała taki długi blat. Pod blatem będzie miała schowaną pralkę. Tu będzie umywalka. No tutaj wiadomo, że jest stelaż pod toaletę, a tu będzie miała taki wielki prysznic. Blat będzie też z takich desek jak na podłodze.
No, no, no dom na pewno nie jest pode mnie przystosowany. Jak to?
To jest dom dla takich ludzi wzrostem jak ja.
Ty się wszędzie tu mieścisz, co?
No,
Przechodzisz jak u siebie, patrzcie. Max metr sześćdziesiąt jak coś. Jak przychodzicie w gości.
Dzisiaj jeszcze nie widzieliśmy się z babcią. Zobaczymy, czy uda się zobaczyć, bo przyjechaliśmy tutaj głównie w sprawie ubezpieczenia i tego, że jest tutaj pani rzeczoznawca. No ale zobaczymy, może się uda na chwilę spotkać. A babcia już się nie może doczekać. No, widać po niej, że już, o ile jeszcze na początku była silna, to teraz już jednak coraz bardziej tęskni za swoimi kątami. Jesteśmy w kuchni. W kuchni są położone gładzie nowe. Montaż kuchni umówiłam na, na już. E, więc czekamy jeszcze na malowanie. No i meble się tutaj pojawią po długości. E, musimy też zorganizować dla babci jakiś e, malutki stół, żeby tu było przejście i dwa krzesła. Babcia miała taki stół, powiedzmy siedemdziesiąt na pięćdziesiąt.
Mhm. No.
Coś takiego.
Tutaj duża zmiana, nie wiem czy pewnie nie pamiętacie, ale tu były normalne drzwi i ściana. Teraz jest taki duży łuk, więc pomieszczenia zostały trochę połączone.
Ale ten łuk był oryginalnie tutaj.
Oryginalnie, jeszcze po Niemcach tak został.
No.
Później był widocznie zamurowany. Tutaj tynki były skute na sto procent do sufitów. Po prostu wszystko się sypało, nie dało się nic innego zrobić. Są wyłożone nowe tynki. Jakie to były? Cementowe, nie? Cementowo-wapienne? No na pewno nie były gipsowe, na bank nie. E, nowe gładzie, poszlifowane. No pięknie to wygląda. Zawsze tutaj, w tym miejscu, od kiedy pamiętam, stała choinka. Choinka i szopka. Nie możemy, Grzesiek, tak zrobić, żeby tu był pierwszy rok bez choinki.
Nie no, będzie.
Nie, no musi być.
Będzie choinka remontowa.
Nie. Ja jeszcze wierzę w to, że się uda.
Słucham.
Halo, halo, dodzwonić się nie możemy. Jesteśmy u ciebie w domu. Ciepło, jasno.
No.
Coraz bliżej.
Fajnie. Coraz bliżej, no to się cieszę.
No, wiesz, jak już, już tak jak w domu zaczyna wyglądać, nie jak, nie jak po wojnie.
No, no to fajnie, cieszy mnie to.
O, dobra.
Pralko suszarka.
No to trzymaj się, papa.
To pa. My już wróciliśmy do domu. Zabrałam od taty z garażu szufladę z mebli, które będą u babci, bo to będą takie meble do salonu, witryna, stół, stolik pod telewizor i jeszcze komoda. I chcielibyśmy dobrać coś podobnego, żeby zrobić taką szafę trzydrzwiową na ubrania, z drążkiem, z szufladami, żeby babci było wygodnie, po prostu taką, wiecie, ubraniową. No i powiem Wam, że niełatwo dobrać coś naprawdę podobnego. No ale trudno, może nie będzie idealnie, ale coś, coś zbliżonego. Tych próbek mam tutaj sporo ogólnie. Dobra, nie, w tych nie było chyba drewnianych. Dobra, więc ja sobie to na spokojnie wybieram. U babci się znowu już sporo zmieniło. Jak pojedziemy następnym razem, to również Wam pokażę. Czy się uda na święta? Nie wiem. Nie wiem, jeszcze w to wierzę, zobaczymy. Trochę czasu zostało. Oczywiście babcia nie będzie tam sobie siedziała przez święta, tylko będzie z nami. No ale już miałaby taką niespodziankę, że jednak po wszystkim wraca do siebie, do swojej ciszy i świętego spokoju. Żegnam się z Wami i dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia.